Dzień dobry, nazywam się Ewa Mielnicka, Miss Polski dwa tysiące czternaście i jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w nowym, przepięknym miejscu na mapie Ostrołęki. Znajdujemy się w Klinice Medycyny Estetycznej doktor Elżbiety Zielińskiej, w którym Państwo będą mogli skorzystać z cudownych zabiegów i usług.
Stworzyliśmy miejsce, gdzie spotyka się nowoczesna technologia z wiedzą najnowocześniejszą. Doświadczone grono kosmetologów, lekarz są w stanie zaproponować Państwu jak najlepszą pielęgnację, jak najlepsze zabiegi, które poprawią jakość Państwa życia.
W zabiegach na ciało wykorzystujemy najnowocześniejsze technologie. Jest to Schwarzy, Onda, Endermologia oraz Harmony.
Już dzisiaj miałam okazję skorzystać z pierwszego zabiegu, była to endermologia L P G. Jestem bardzo zadowolona i mile zaskoczona, jak przyjemny jest to zabieg i relaksujący.
Jest to zabieg najczęściej wybierany przez panie. Służy on do ujędnienia sylwetki, pobudzenia krążenia, również fajnie sprawdzi się na zastoje limfatyczne i celulit.
Zabieg Schwarzy wykorzystuje energię pola magnetycznego, który oddziaływuje na tkankę, wykorzystując przy tym skurcz mięśni, w wyniku czego następuje głęboka przebudowa, napięcie mięśni oraz redukcja zlokalizowanej tkanki tłuszczowej. U nas w klinice wykorzystujemy technologię Schwarzy w połączeniu z ondą, która wykorzystuje mikrofale Cool Waves, które redukują celulit oraz nagromadzoną tkankę tłuszczową.
To są urządzenia najwyższej klasy, certyfikowane najlepszych światowych producentów. Znajdziemy również w ofercie nie tylko zabiegi na ciało, ale również zabiegi na twarz. I tutaj absolutnie prym wiedzie Harmony, laser firmy Alma Lasers, który można wykorzystywać zarówno w zabiegach na ciało, jak i na twarz. Klinika Medycyny Estetycznej w Ostrołęce oferuje również zabiegi odmładzające wykorzystujące urządzenie Adivive. To, co dla nas jest również bardzo cenne, zostaliśmy wybrani jako partner, jeżeli chodzi o dostarczenie kosmetyków najwyższej klasy, czyli nasza marka Vageji również jest obecna w klinice.
Klinika doktor Zielińskiej będzie z pewnością częstym miejscem, które będę chciała odwiedzać. Czuję się tu bardzo miło, swobodnie. Wnętrze jest przepiękne, wszystko wykończone jest na najwyższym poziomie. Widzę, że specjaliści też dbają o to, aby zabiegi były wykonywane jak najlepiej, jak na najwyższych standardach, więc na pewno będę tu często wracać i cieszę się, bardzo się cieszę, że w końcu mamy takie miejsce w moim mieście w Ostrołęce.